Tutaj jest Mech Mech Games. MichusCraft został zastąpiony tak naprawdę. No bo mod biomów mi nie zadziałał na tym świecie. No więc ja zastąpiłem ten świat i dodałem jeszcze więcej modów. Dlaczego? Im więcej modów, tym lepiej. Choćby tak myślę. Mam nadzieję, że mi jakieś tam moby nie zginą. No. No. Tylko ja mam tyle tych książek. Tyle tych książek. Dobra, Mateusz. Nie. No go nie ma. No i z jakiegoś powodu mam bardzo dużo książek ja mam. Dobra, ja mam akację. Akurat wybrałem seeda, na którym jest dużo struktur. Żebym dostał dużo diamentów. O, tam jest. Są to struktury. No, trochę się konfliktują różne z tych struktur. Ale widzę już te struktury wszystkie. No, niestety, no. No, trochę się Minecraft zbugował. Tutaj więcej, ale jeszcze więcej mobów, dobra. Ale jest wioska, Desert Village. No, okej. O, fajne łóżko, dobra, biorę. Dobra, biorę łóżko. Ała. Nie chcę mi przejść. Ała, jejku. O, dobra, jest żelazny golem. Powinno tu być więcej struktur. Czy ja tutaj po prostu nie widzę tych struktur? Nie powinno być tutaj tak mało struktur. Zobaczę, czy jest więcej tych struktur. Czy ja po prostu tej struktury nie widziałem. Tych struktur, których nie widziałem. Jejku, ta gra tak spowolniona jest.
Dobra, potrzebuję trochę jedzenia. Dobra. Co to jest? O, dobra. Już wiem, co to jest. Dobra. Mam 8 chleba. Dobra. Desert Temple. No tak. Nie widzę tutaj żadnych struktur. Chyba muszę pójść gdzieś indziej. Czekaj. Co ty? Czarny wieśniak! Iku. Czarny wieśniak. Oni tylko są biali wieśniaki. Co to to? Wezmę jego pochodnie. Jego karpety. Jego... A, jej! To mody mi trochę lagują grę. Dobra. To chyba zła lokacja. Więc tutaj pobiegnę sobie. Dobra, sawana. Chyba to tam, nie.
Chyba gdzieś źle zespawnowałem. No i to są te struktury! Dawaj, Michus. Leć, lecisz. No, znalazłem te struktury, dobra. No, to nie była ta struktura. Popatrzcie, jakie struktury tutaj mamy. No. Biegniemy do tych struktur. O, żelazny golem. Ała! Muszę się schronić. Za dużo modów chyba. Jest chyba za dużo modów. Przerwę. Za chwilę wrócę do was, bo za dużo. Dobrze, to usunąłem trzy modyfikacje. No bo taki był lagowy gra. Taka była lagowa gra. Nie wiem, dlaczego tak się stało, ale dobra. No. Jeszcze długo zajmuje, ale myślę, że no, to już jest noc. Aj! Jejku, w pobliżu są potwory. No. Ej, no leć.
Dobra. Idź. No, dobra. Po prostu zasnąć, dobra. Haha. No tak. Ała. Ała. On mnie zabije. Dobra. Ała. On mnie wiele razy zabije przed tym, jak ja go zabiję. Dobra. A od razu się w niego nowe zespawnuję. Udało się! Zabiłem go wreszcie. To dostajesz. Ha, ha, ha. Ty mnie nigdy nie pokonasz. Hi, hi. Ho, ho. Pokonałem tego pillagera. Oni nadal rajdują tę wioskę. Dobra, już. Jest tak lago. Aj, aj, aj! Muszę ochronić. On nadal na mnie idzie. Nie no, nie mogę, ja muszę uciec. Ja muszę uciec z tego. Bo jest za dużo tych pillagerów. Uciekam stąd. A może jakimś cudem ich ograbować? Ja potrzebuję. Dobra. No. No, lecisz. A ja uciekam. Ja wracam drugą stroną. Dobra.
No nie no! Oni mnie... Dobrze, dobrze, dobrze. Idę do drugiej strony wioski, bo no niestety. Ale oni mnie chcą zabić. No. To złe. No niestety, ale wszystkie struktury. Nie no, tam jest desert piramidy. Piramida. Może tam nie ma żadnych pillagerów. No, będę musiał... To jest mój ostatni chleb. Kop to, kop to! No, to jest lepsze. No. Tam jest dosyć daleko, ale okej. Oni tam... O nie, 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 nie. Bo ja nie mogę nic zrobić, no. Nie mam ani jednego bloku chyba. Chyba chleb, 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 b, b. Dobra. Trochę chleba. Ja muszę jakoś wyjść stąd. Bo ja potrzebuję jakichś bloków.
O, mam. Jeden blok. Drugi blok. Trzeci blok. Czwarty blok. Cztery bloki. Może tych pillagerów. No. Nie wiem. Dobra. Tylko dwa drewna, ale mogę coś zrobić, co mi umożliwi zramowanie tego. Dobra. Jedno drewno. Po prostu. Taki wystraszony, że oni mi kiopną. Kopną mnie. Dobra. I mogę mieć drewniany kilof. Popatrzcie na to, no. Czy to nie jest fajne? Czy to nie jest fajne? Pochodnie. Pochodnie, no. Ja już jej nie mam, ale nie jest tak ciemno. Ty mnie stikujesz. Miałem dużo żelaza. Dobrze, dziękuję. Ja mam dużo kości teraz. Ja mam diamentową zbroję dla konia. Dobra, złoto, złotko. Dziękuję. No i kości dużo.
W drugiej skrzynce mam. What? Jakie to jest, no. O, to nie jest okropne, to jest niesamowite po prostu, jak dobre to jest. No, jeszcze moc 2. Dobrze, dobrze. Żadne łóżko nie dziękuję. Dobra. No, nie no. Trochę gorzej niż myślałem. Ciekawe, co to jest ten blok. Rzeźbiony piaskowiec. Dobra, dobra. 9 i 10. To już jest noc prawie. O nie, nie, nie. O nie! Muszę się schować. Dobra. A, szybki jest dzień. Niestety nie wiem, czy ja dam radę wytworzyć jakąś zbroję. Chyba dam. Co to jest? A, okej. Co to? The more you know. The more you know. Dobra. Czy ja mogę wytworzyć buty żelazne? Dobrze. I złoty hełm. To wszystko na zbroi, bo ja nie będę z nimi się walczyć. Się nipyć. A. Wystarcza. Nie mogę stworzyć. Ja mam dwa deski z dębu. Ja mam tylko jedną deskę z dębu i kół. Au! Ej!
Udało się, jejku. Miałem jedno serce. Nie myślę, że to jest lepszy seed. Chyba skopię stąd. Tak. Ale powinna być woda. Tak. Nie no. Nie ma żadnego drewna. No i muszę teraz kopać. Jak dotrę do wody, to skończę odcinek chyba. Już skończę odcinek. Pa, pa, widzowie, no. Niestety. Tak, tej sytuacji, no.